Nie mogło zabraknąć w na, naszym albumie y, utworu Rosemary's Baby, Dziecko Rosemary. Oczywiście to jest najbardziej popularny utwór w twórczości Krzysztofa Komedy dzięki, dzięki temu filmowi. Tutaj jest o tyle ciekawa rzecz, że udało mi się zaprosić wybitnego gitarzystę światowego, Mike'a Sterna, który przyjechał do studia w Warszawie i nagrywał przez wiele godzin właściwie ten utwór. Chciał wszystkie szczegóły, chciał poznać przede wszystkim klimat tego utworu i to jego brzmienie gitary nadało zupełnie innego charakteru temu utworowi. Cieszę się bardzo, że jest właśnie w tej formie. Aranżację napisał Piotr Wrąbel i solistą również był Henryk Miśkiewicz. Przepiękne sola, przepiękna aranżacja. Myślę, że ten utwór jest jednym z najpiękniejszych, jakie są na płycie. A w ogóle myślę, że to jest jedna z najciekawszych aranżacji, która w ogóle powstała, którą znam, bo mnóstwo jest aranżacji tegoż utworu, a ta aranżacja Piotra Wrąbla jest szczególnie ciekawa i zachęcam oczywiście do słuchania tego.